Witam was w odcinku trzech artystów kontra oszust. Nie sugerujcie się za bardzo tytułem, bo lepszego nie mogłem wymyślić, ale gwarantuję wam świetną rozrywkę i zaraz Franoo, który artystą nie jest, wytłumaczy wam zasady dzisiejszego filmu.
A tam też się okaże, że Franek coś lepszego niż my w ogóle robimy.
A Franek tak.
Tak.
Franek.
AI, wygeneruj mi zajebisty szkic.
Stary, ani się nie zdziw.
<laughs> Witajcie w teleturnieju Narysuj to lepiej. Przedstawmy uczestników teleturnieju. Jest z nami Draczu.
Dobry, dobry, dzień dobry. Jestem Draczu, studiuję projektowanie gier na pierwszym roku. I wcześniej byłem w liceum artystycznym, więc generalnie rysowaniem.
Myślę, że tyle starczy. Inky, witamy.
Zajebiście.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, pozdrawiam rodzinkę.
Również masz 20 sekund, żeby powiedzieć coś o sobie. Zapraszam, zapraszam.
Jestem zajebisty.
No, służyłeś cały czas. No i witamy naszego gospodarza Prozurę.
Elo, jak nie wyjdzie ten projekt, to zamykam kanał.
<laughs> No to super. Ja jestem Franoo, jestem prowadzącym tego teleturnieju. Może przedstawimy wam zasady. Zasady są bardzo proste. Jako laik rysowania narysuję szkic, który potem panowie będą w pół godziny musieli odtworzyć. Dostaną brewkę ode mnie. Narysuję totalny shit prawdopodobnie, bo nie umiem rysować. Prozurę być może wstawi w tym momencie mojego świetnego Batmana jako myszkę Miki. W każdym razie ja będę robił szkic wam panowie. Zobaczycie pewną postać prawdopodobnie, jeżeli wszystko co mam w głowie się ułoży, a nie mam w głowie za dużo. Następnie wyślę wam to na Discordzie, a wy w swoich programach będziecie mieli pół godziny, żeby stworzyć z tego własną interpretację. Czyli wszystko jest zrozumiałe.
Jak najbardziej.
Ten możesz powtórzyć, bo sobie rysowałem swoją postać teraz.
<laughs>
Zacznijmy od szybkiego tutoriala, jak zrobić black mode w Paincie. No i co? Jakaś postać, tak żeby im dać
Białe na czarnym robisz?
Ty robisz kurwa czar?
ciekawe zadanie. Oczywiście, że tak.
O ja.
To jest black mode, to jest ultra tip.
Nie, no ty jesteś sam Black Mode.
<laughs>
<laughs>
Jeżeli zrobisz jakąśkolwiek postać, która będzie kobietą, to jestem bardzo szczęśliwy.
Jeżeli zrobisz jakąkolwiek postać, która będzie kobietą, będę bardzo nieszczęśliwy.
Ja też.
O!
<laughs> No,
Nie, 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 spokojnie.
Don't do it, don't do it. 2 do 1, nie?
Don't do it. Do jednego.
Moje skille nie są aż tak dobre. To mam genialny pomysł. Jezus Maria, jestem geniuszem. Dobra. Wyobraź sobie, że w nagraniu teraz wszyscy oglądają to wieczorem i dostają takiego white screena na mordę.
No. No nie, dlatego mamy szare tło z Draczem.
No, a ja mam Painta.
No
Także w
No to masz problem.
to klikasz szarą farbę.
Paincie jak mam cały... <laughs> No dobra,
Próbowałem narysować Chelsea z pamięci, ja pierdzielę.
Nie, nie.
przestań marudzić.
Nie.
Jezus Maria.
Ile masz jeszcze czasu? 2 minuty?
No właśnie. <laughs>
Naklika tam kresek i powie, to jest batalistyka, 1410. <laughs>
Proszę mi to odwzorować.
Ta.
Chciałbym tutaj 140 husarzy <laughs> w trybie now.
Wiecie co, w zasadach, które sobie wcześniej ustaliliśmy, było, że ma nie być kolorów, <laughs> ale...
No i chciałbym, żeby tak pozostało.
No, co się zmieniło?
To, że na czarnym tle niektóre rzeczy by się zlały, jakbym tych kolorów nie użył. W związku z tym
Ale Game Master.
Ale...
jestem najgorszym prowadzącym programu.
Nie, to... Zasady są ruchome, nie? Tylko że jeszcze o tym nie wiedzieliśmy, kurwa, 2 minuty temu.
No.
O, wiem! Boże, jestem geniuszem. Nie, co ja robię?
<laughs> Jestem geniuszem. Nie, co ja robię?
Dobra, to jest...
Przepraszam bardzo.
Teraz...
<laughs>
Ty nieironicznie narysowałem coś fajnego.
Dokładnie to myślę, jak patrzę na swój rysunek.
O pielęgniarce,
Czy to
Kurwa, jakie futro.
ale...
jest Freddy Fazbear?
<laughs>
Nie, to gwarantuję ci, że jak to zobaczysz, to nie zrozumiesz. <laughs> Z pielęgniarką to nie ma nic wspólnego.
To już przysparzyłem do świadomości, że to nie będzie miało za dużo wspólnego z pielęgniarką.
To tylko tak na początku wyglądało, ale...
Nie wiem, jak wygląda Freddy Fazbear.
<laughs>
<laughs> Nie grałem w FNAF.
Ja nie skrzywdziłbym Freddy'ego Fazbeara, żeby go narysować. Dobra.
Całkiem uroczy swoją drogą.
Ja skrzywdziłem Freddy'ego Fazbeara.
Przygotujcie się, bo to jest mocarne.
Wypadałoby, no.
To będzie dość szerokie, więc ja nie wiem, jak wy to jako rewkę wstawicie.
Jak szerokie.
Oj, oj, kurwa.
Poczekaj, już patrzę. Oż mordę.
Ja pierdolę, co to jest? Zmniejszę sobie to.
Mamy jakąś interpretację tego, czy tym...
Nie, nie chcę wam za dużo mówić. Jedyne, co wam mogę...
Co to jest to małe coś?
No, słuchajcie.
<laughs> Kapnij się.
Sprawa wygląda tak.
<laughs> To ty nie wiesz?
Narysuj... Musicie... <laughs> Coś takiego.
Ej, zaraz, to my w końcu robimy to z rewką, czy bez rewki?
Ja z rewką chyba,
Z
Z rewką, z
tak?
rewką, z
rewką.
Z rewką, dobra, okej, okej.
rewką.
Oby, proszę.
Nie, z rewką, z rewką.
Czemu on ma rogi odwrotnie w ogóle? W sensie <laughs> dosłownie kurwa na zewnątrz ma rogi zamiast do środka, jakie uszy.
Czyli już zaczynamy? Jakiś stoper, coś?
Zaczynamy.
A, już, już,
To już?
Tak, no,
No już, dobra,
tak,
a co wy
okej,
A ty jesteś
myślicie?
dobra.
taką pałą. Ostatni raz jesteś prowadzącym.
<laughs>
No też tak trochę, czekaj.
Właśnie jestem ciekawy, jak to interpretujecie, tylko niestety obawiam się, że nie chcę, żebyście podpowiadali swoim konkurentom.
Ja wiem, jak zrobić twarz nawet.
Draacz jakiś nos w ogóle rysował przed chwilą.
A jakby to po prostu
Nie, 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 nie.
Też ciekawa sprawa.
przerysować?
Ja też o tym myślałem na początku.
Nie no,
<laughs>
<laughs>
słuchajcie, nie możecie pójść na łatwiznę, no.
Ja tam widzę to, co chcę widzieć.
<laughs> Dopiero tłumaczy.
Spójrz poza to, co widać.
Boże, gdyby to tak działało, to ja bym został miliardowym artystą. Jakiś Pikachu rysuje? Co tu się dzieje?
Kto?
To rysuje Pikachu.
Ty! <laughs> No!
Ja? A, to ja nie wiem nawet. Słuchaj, zaufaj, tak? Zaufaj.
Nie, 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 ufam, trust the process. No spokojnie. Podoba mi się, że Draacz jest jedyną osobą, która prawdopodobnie ma rewkę na innym ekranie.
O, dobra.
<laughs> Ale nie, totalnie nie korzystam. Mam odpaloną na rewkę skrzydła, które potem zrobię, a w ogóle nie korzystam z rewki, ja to z pamięci. Po prostu co chcę zrobić.
O, no proszę. No to... Widać, widać, że lecisz z pamięci.
Przed chwilą powiedziałeś, że widać ze zrewki. <laughs> Co za oszust.
<laughs>
<laughs> Wytniesz to, wytniesz.
Widać, że lecisz z pamięci, widać. Totalnie się pogubiłeś, Draczu.
No kurwa, ja już jestem zastawiony od dawna.
Dobra, Inky faktycznie zbyt mocno sobie wziął do serca, że widzi to, co chce.
<laughs>
Niesamowite.
To jak już mam coś narysować, to przynajmniej coś, co ma mi się podobać. Tak?
A właśnie, a kto będzie jury? Ja? No i świetnie.
No.
No, to
<laughs>
Słuchaj, no.
właściwie to.
Chyba tak, nie?
Ale adekwatne jury mamy. Nie, znaczy najlepszy pan z jury w ogóle itp. Itd.
Ja myślę.
<laughs>
Słuchajcie, jeżeli nie wierzycie w własne możliwości, popatrzcie na mnie. Znalazłem się na kanale graficznym. <laughs> Także wszystko jest możliwe, nie?
<laughs>
Co ty rysujesz tam na dole?
Zwiśnięte jaja, poczekaj.
Co?
Nie?
Czekaj.
Niesamowite.
Ale będzie, ale będzie.
Nie, nie patrz, nie patrz na to.
Ty, Dracze, ty na pewno nie pomyliłeś mojego rysunku z swoim projektem na ścianie?
Nie, spokojnie, spokojnie. Zaraz zobaczę, co się będzie działo.
Dobrze, dobrze.
Nie, dobra, może łysy będzie.
Ja go muszę sobie powiększyć.
Może będzie łysy.
Komu jeszcze?
Nie, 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 mam stoper po prawej odpalony. Patrzę na niego częściej niż na wasze rysunki.
Ja chcę potem zobaczyć ten. <laughs> Chcę potem zobaczyć ten stoper.
Dobrze.
Dobra, zrobię mu.
Szybko, jak zedytować stoper? <laughs>
<laughs> A będziemy mogli powiedzieć parę zdań o naszych rysunkach potem, nie?
Ależ oczywiście najpierw każdy z was przedstawi swoje rysunki, a potem dopiero ja powiem, co to było.
Czyli to, wiesz, co to było?
Oczywiście, że tak, no.
Naprawdę?
Czekaj, czyli to jest coś faktycznie...
Jo.
Nie, ty teraz trolujesz.
Nie, znaczy wpadłem na to, co to jest po tym, jak już to narysowałem, ale...
Wejtujesz.
<laughs>
<laughs>
Dosyć nie fair, dosyć nie fair.
Wiesz, co mi ten ziomek przypomina?
Ilu muszę trochę przyspieszyć. Kurde, nie wiem, czy całego nie powinienem zrobić tak, jak robiłem wcześniej Franek, bo zrobił chatę, nie wiem, czy ty widzisz, ale zrobił dwa razy te skrzydła, to się tak.
Znaczy, biorąc pod uwagę, że lekko oszukałeś, to dobrze ci tak.
Znaczy oszukałem. To było po prostu wykorzystanie możliwości programu.
Nie no, oczywiście miałeś do tego pełne opcje, nie? Jak najbardziej. Ja też mam opcję w życiu oszukiwania ludzi, ale nie wykorzystuję jej.
Ja musiałem. <laughs> O.
No.
Naprawdę nie wiesz, nigdy nie widziałeś filmików o tym, kurde?
Koniec.
Nie no, widziałem oczywiście.
No, Inky, powiedz.
Taki był mój <laughs> zamysł.
Dobra, okej.
Nie wiem, co to. Znaczy może jak narysujesz już do końca, to może... Ale...
Ale to jest do końca <laughs> narysowane.
Aha! No tak!
To nie ma nic więcej w sobie.
No to ja chyba i będę miał to, nie? Teraz mogę tylko już...
O, już skończyłeś?
Znaczy, no, skończyłeś, to dużo powiedziane. Mamy zarys, nie? Mam zarys tego, więc git.
Powiem wam tak, na ten moment mam wrażenie, że jeden z was, oczywiście nie powiem który, jest najbliżej tego, co ja miałem w głowie pod koniec już rysowania. Na razie mam wrażenie, że jeden z was jest totalnie kurwa daleko.
Myślę, że jestem totalnie kurwa daleko.
Czemu mam wrażenie, że mówisz o mnie? Ja mam wrażenie, że to o mnie jest mowa, nie? Znaczy, ja po prostu zawsze robię tak, że musiał go pociągnąć.
Tak, ja myślę, że ja sobie to nawet nie linearcik, ale sobie po prostu Trochę pogrubię ten szkic, wymażę to, co niepotrzebne i to będzie mój line. Wy nie macie tak, że jak szkicujecie, to po prostu robicie trochę grubszy ten szkic i potem wymazujecie ten szkic i robicie z tego line art?
Nie no, zawsze tak mam.
Nie, ja właśnie robię, jakby mój szkic jest taki cienki w miarę i potem robię line art na tym szkicu taki gruby. W sensie, bo ja po prostu
Ja praktycznie nigdy nie robiłem line arta. Ja zawsze bazuję na szkicu.
Nie, to ja zawsze robię line art, oczywiście przed tym szkic.
Widać po twoich arcydziełach.
Potem przechodzę do kolorowania, a następnie do cieniowania.
<laughs> No było widać.
No, słuchajcie,
Było widać, było widać.
No.
wypraszam sobie, miałem o 1/3, znaczy o 2/3 czasu mniej niż wy. Tak?
No tak, no trzeba to uwzględnić.
Pracowałem pod presją.
Kurde, gdyby on miał pół godziny, wow.
Jak ja bym miał pół godziny, cała trójka podeszła do tematu zupełnie inaczej.
No.
Powiedzieć, że ktoś tam zobaczył coś uroczego w tym, tak no cap?
Nie, no co ty.
Nie.
A i
<laughs> Nie, no gdzie?
<laughs> I taką
Uroczy coś?
Nie tam.
loli z bagietką właśnie wykańcza. <laughs> Nie, no co?
Nie.
Gdzie tam uroczy?
Jakie
Dla mnie to może...
Inki, czy to jest chemioterapia, czy...
chciałeś, żebyśmy... Kiedy chciałeś, żebyśmy mieli mniej?
Nie, stary, okej, kombinuję.
A, dobrze, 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 przepraszam.
<laughs>
Ty nie masz w ogóle wyczucia, Franek.
No właśnie.
Naprawdę, wiesz co?
Zero szacunku.
W ogóle zero wizji artystycznej.
No.
Po twojej pracy więcej się spodziewałem.
Nie, nie, nie.
<laughs>
Aha, no i...
Żartuję, to był sarkazm, spokojnie.
Dobra, dobra, jak plus za...
Proszę zaktualizować porządek. Witamy w teleturnieju Narysuj to lepiej. Naszymi uczestnikami są Inki i Prozure. <laughs> Bardzo mi miło.
<laughs> Już jesteśmy w trakcie rysowania.
<laughs>
<laughs> Tak, słuchajcie, generalnie to nie chciałem was zanudzać moim minutowym rysunkiem, bo tylko miałem na niego minutę oczywiście.
Speedrun.
Jakbym miał 10 minut, to Jezu, co ja bym narysował.
Chłopaki mają 10 godzin.
No ale chłopaki właśnie są... <laughs> Chłopaki właśnie są w 6. godzinie rysowania.
Nie! Crash! O ty wykrakałeś to. Nie.
O, dziękuję, Ctrl S.
Nie, nie! Nawet nie żartuj!
S wygranko.
Dobra, panowie, zatrzymajcie się na chwilę może, co?
Nie, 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 no niech robią.
Nie? To robicie?
Jak nie mam tego pliku, to się zestrzelę.
Panowie, kurwa, ja się nic nie odzywam, bo muszę to wygrać. Dla mojej rodziny. Wreszcie może zjemy,
Ja postawiłem.
Zostało 30 sekund.
kurwa, jakiś normalny posiłek.
Słuchajcie, no ja myślę, że widzowie na pewno stwierdzą, która według nich praca jest najbliższa interpretacji.
Co? A skąd oni wiedzą, jaka interpretacja?
No bo sami sobie ją stwierdzą. 15 sekund.
Powiedziałeś im po kryjomu.
<laughs> 10,
Bez kitu.
Napisał do każdego twojego subskrybenta i słuchaj, to jest
9, 8,
Przy piętym
moja...
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, stop.
komentarzu.
Dobra, okej.
Równo.
Beautiful.
Draczu! Draczu, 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 halo, halo.
Dobra, nie wiem, co myślę.
Tak. <laughs>
To jest Joker Jared Leto?
<laughs> Problemy, problemy.
Gdzie, co? A! <laughs> Nie, to jest Cyberpunk. <laughs> Jakiś
Okej, już miałem się...
Czekajcie.
Co? Stwierdziłem, że widzę w tym... Nie wiem, co w tym widzę, jakiegoś diabła, skrzydła, stwierdziłem, że będą nietoperza, bo to takie trochę ten, uszy też mu podciągnąłem pod nietoperza, zrobiłem z tego takiego potwora, który jest jednocześnie dżinem, a nie miałem na to czasu. I to coś małe na dole pod nim, totalnie nie wiem dlatego pojęcia, co to jest, więc poszedłem w vibe Scooby-Doo <laughs> i narysowałem Scrappy'ego ze Scooby-Doo. Właściwie tyle, na ile starczyło mi czasu, więc jakby jest to taki spójność tematów pod względem tego, że to ma taki vibe właśnie <laughs> Scoobiego Doo trochę.
A ja pytanie mam.
No, dawaj.
No zadawaj pytanie, nie ma sprawy.
Co Scrappy ma wspólnego z demonem?
To, że no, oni rozwiązywali jakieś zagadki z potworami w ogóle i tam Scrappy przez jakiś czas był w Scooby-Doo normalnie.
Ale oni wyglądają jak kumple.
W sensie...
Czemu Scrappy jest kumplem z demonem?
Ciekawe, zobacz, jaki uśmiechnięty jest ten demon.
Bo go przerysowywałem z rewki. <laughs> Plot twist i generalnie dla ludzi, których nie wiedzą, to Scrappy był zły.
Niezłe spoilery, niezłe, dobrze.
Okej. Dobra, -1 punkt. Okej.
No dobrze.
No niezły demon, przyznam szczerze.
To mamy w takim razie rysunek Dracza.
A czemu rogi nie są czerwone, Draczu? <clears throat> Mówiliśmy o tym wielokrotnie.
<clears throat> Bo nie miałem czasu, a umawialiśmy się na szkicowość, <laughs> bez kolorów.
<laughs> Ciekawe.
Nie, przepraszam bardzo.
Ruchome zasady, przepraszam bardzo.
Przepraszam bardzo. Nie. Od samego początku umawialiśmy się na to, że macie pół godziny i tyle, ile dacie zrobić w tych pół godzinach, tyle możecie.
No właśnie.
W związku z tym tutaj Draczu i Prozu nie mają racji, ale to nic nowego. Chodźmy zatem do pana Prozure.
No dobra, kurwa, zapraszam, zapraszam. Dobra, zacząłem od tej głowy, nie? I stwierdziłem, ja w ogóle widzę tutaj jakieś stare dziecko, ale nie chciałem robić dziecka z uszami wielkimi, więc stwierdziłem, kurde, to trochę wygląda jak rogi wychodzące z gęby, więc zrobię tak, oczy dam trochę bardziej na bok twarzy. Jak zacząłem to rysować, to mówię XD, modliszka i zostawiłem to, nie? Więc jakby to powstało na początku, no i potem już poszedłem za ciosem, nie? Zrobiłem bebechy, tu zwiśnięte jaja, aka jakieś takie płetwy jak u ryby, bo Inky zaczął gadać o morskich stworach i mi to normalnie w głowie zadzwoniło.
<laughs> Siedzę w twojej głowie, stary.
<laughs> Więc zrobiłem to.
Manipulator.
A potem zobaczyłem to, nie? I mówię, ty no bomba, nie? Bomba z lądem, ale mówię, co to jest za jakiś fiflak z dupy? I mówię, ty, przecież to jest morda w lustrze z wielką wstęgą, <laughs> więc tak powstał ten ziomek. No i potem narysowałem ręce z nożami, trochę błyskawic, żeby było nawiązania do tych chmur, a że już nie miałem czasu na chmury, to jego gęba jest biała, więc no.
A ja pytanie mam.
You know. No.
Gdzie tam jest lustro?
No, tu!
O!
Aha.
Patrz, to jest...
Lustro odbija ciemność twojej duszy, rozumiesz?
Ty, ale nie, poczekaj, poczekaj. Ku mojemu, ku mojej obronie, nie? Patrz, pamiętasz piękną...
Mhm.
Dobra, inaczej, patrz, z czym ci się to kojarzy? Nie mów...
Jabłko.
W czym było jabłko? W jakiejś bajce Disneya, nie?
No ja rozumiem, do czego wiążesz, no.
No właśnie, więc zamknij. <laughs> To jest latające lustro jak w Królewnie Ścieżce. To lustereczko, które mówiło wszystkim. Wiesz, gdzie było fajnie pokazane to lustro?
To jest najpiękniejszym, tak?
Tak, to lustro było fajnie pokazane w Shreku, jak Lord Farquaad pytał się o swoją wybrankę i miałeś twarz zaklętą właśnie w lustrze.
No.
I tutaj to widzę. <laughs> Okej,
O.
Najpierw...
<laughs>
okej.
Jeżeli chodzi o demony, to jedyne demony, jakie akceptuję, to są seksowe demony. Więc od razu jak zobaczyłem demona, to pomyślałem sobie, dobra, nie mogę zarysować jakiegoś brzydkiego, szkaradnego, jakiegoś takiego. Musi być to z jakimkolwiek seksapilem, jakimkolwiek takim wdziękiem sobie, tak? Więc od razu zacząłem szkicować cały tors i tak dalej. Dobra, co są te kończyny? Płetwy. Na końcu są płetwy, no przecież tutaj są ewidentnie jakieś płetwy, tak? Więc to jest jakiś morski demon, który wychodzi jak syrenka, to jest taki demonosyrenka, nie? Tak wychodzi z morza i kurde leje na ciebie jakimiś chmurami seksapilu takiego, serduszka spadają ci takie jak pioruny normalnie na ciebie. Otomotony, jak to się nazywa, bo nie pamiętam.
<laughs> Tak, chyba tak.
No ale dziękuję, że ktoś przynajmniej wie, o co chodzi.
Nie no, ja oczywiście też wiem.
No.
Niesamowita interpretacja.
No dobra. Dużo p***enia.
<chuckles> No właśnie, ja mam jedno zastrzeżenie, mam jedno pytanie.
Dobrze, w takim razie prosił... Tak?
Dlaczego ta postać ma tylko jakby dwie pary tych...
No. A to jest?
Aha, że to wykorzystuje jako nogi, a to w takim razie,
<laughs>
A, dobrze,
dobra,
A.
okej, dobra.
to w takim razie inaczej, zmiana, zmiana, gdzie jest ogon, który jest widoczny na dole?
Cóż, pomiędzy
<laughs>
Wyobraźni.
dwoma dolnymi płetwami. <laughs>
Gdzie ten ogon powędrował?
No dobra, no dobra.
Która?
Ma pioruny, no tak.
No proste.
Kurwa, proste.
<laughs>
No, słuchajcie.
<laughs>
Warto było poświęcić te 3 minuty na te pioruny.
No.
Fakt?
Stary, to mnie kosztowało crasha.
Uważam, że podszedł.
<laughs>
To
Ja się zgadzam.
jest tak odrealnione
<laughs>
No, no.
podejście do tematu, tak zupełnie inne, że <laughs> no szanuję bardzo. Sentymentalnie praca Dracza wygrywała, jeżeli chodzi o interpretację, to praca Prozure, a jeżeli chodzi o niekonwencjonalne podejście do tematu, no to Inky by wygrał.
Tak, weźcie ten rysunek Franka i swoją interpretację.
To no.
Zapraszamy was, żebyście wrzucili na naszego Discorda Prozuraki. Macie tam kanał Kreatywność. No czekamy, jesteśmy ciekawi, jak wy to rozkminicie.
I spróbujcie go sami Tak,
Tak, z otwartą głową, totalnie
A tam cyk.
z otwartą głową.
czystym umysłem.
15 prac z czapką kucharza.
To, co tam widzicie.
<laughs>
<laughs>
Tam nie ma czapki kucharza.
Tam
Nie
Tam nie ma czapki
nie ma...
ma czapki kucharza.
kucharza, nie?
Ja...